Pogadajmy razem o Calineczce, która jest tak naprawdę bajką o handlowaniu ludźmi. Ta starucha tutaj nie może mieć dziecka, co w sumie nie dziwi, skoro jej fabryka dawno uschła, ale zostawmy ten temat na bok. Więc robi to, co robi każda kobieta nie mogąca mieć dziecka, więc idzie do wiedźmy, od której kupuje czarodziejski kwiatek, który następnie musi czule podlewać, by ten następnie dał jej córkę i o dziwo daje. A ta daje jej na imię Calineczka. No i ta Calineczka ma tak przekichane w życiu, że w sumie ciężko się dziwić, że los nie chciał, żeby ta starucha miała dziecko. Calineczka ciągle gdzieś wpada, topi się, a w jednej chwili nawet zostaje niemalże upieczona w cieście przez własną matkę. No ale że nasza Calineczka ma mózg równie mały co wszystko inne, nic sobie z tego nie robi. Zamiast tego woli sobie wieczorami wychodzić na balkonik, tam sobie śpiewa, aż któregoś dnia słyszy to magiczny wróżkowy książę, który chyba zwąchał w niej nową sanę, no i podbija do niej i zaprasza potem na randkę. Calineczka, widocznie zmęczona samotnym pocieraniem się swoim tomcio paluchem, przystaje na propozycję księcia i razem siadają na trzmiela. Śpiewają sobie na nim piosenkę nijaką jak muzyka z Lidla, która tak się spodobała tym latino żabom, że te postanawiają ukraść Calineczkę, gdy ta niewinnie spała. Ale nie myślcie sobie, że te chciały, żeby ona śpiewała im do obiadu w domu. Nie, nie, nie. One zatrudniają jako nierządnice w ich nocnym klubie, gdzie robili jej coś takiego, gdy ta nie chciała śpiewać.
Bueno, muy bueno.
Ale w jakiś sposób Calineczka ucieka na lilii wodnej, a zaraz po tym trafia na nią cwany chrząszcz, który tak samo jak latino żaby zwąchał w niej super towar z wyższej półki, który postanawia sprzedać na chrząszczowym balu. Calineczka ogólnie średnio co pięć minut staje się ofiarą handlu ludźmi w tej bajce. Chrząszczowy bal okazuje się wielką imprezą ze scenografią rodem z filmu Wicked, gdzie Calineczka dostaje superowy kostium chrząszcza, by móc w nim wykonać najważniejszy występ tego wieczoru. Niestety ktoś rzuca z niej ubranie, a chrząszcze zaczynają gwizdać na nią jak na mandarynę, gdy wyszło, że jednak nie wszyscy znają Every Night. A Calineczka staje się ofiarą body shamingu, gdy wychodzi, że chrząszcze brzydzą się ludźmi. Tak, nawalają w nią drewnianym kijem. Książę w tym czasie jest zamrożony w lodzie. Nie pytajcie dlaczego, bo tego nikt nie wie. A mama Calineczki jest mega wściekła, że córka postanowiła ją opuścić. Tak jakby zapomniała, że przed chwilą upiekła ją prawie w cieście. Wróćmy jednak do Calineczki, która nie wiedzieć w jaki sposób znalazła się teraz pod ziemią, gdzie, jak dobrze pewnie już zgadujecie, została sprzedana, by wykonywać występy, tym razem dla kretów. I o dziwo spodobała im się tak bardzo, że sam król kretów postanowił wziąć z nią ślub. Obstawiam, że tylko dlatego, ponieważ był ślepy, bo jak inaczej można wytłumaczyć ślub z laską o takiej fryzurze. Rozpoczyna się bójka, ponieważ wszyscy chcą, żeby Calineczka ich zabawiała i każdy po prostu chce ją mieć dla siebie. Ja jako prawnik na jej miejscu zawalczyłbym o sądowy zakaz zbliżania się wszelkich insektów czy innych płazów. Wtem książę topi lód i wbija w chwale, by uratować Calineczkę. No i ta wariatka w podzięce bierze z nim ślub, podczas on bez wątpienia jest gejem. No spójrzcie sami na ich tęczowe wesele. Konfederaci w życiu nie pozwoliliby, żeby takie akcje działy się na polskich ogródkach.